To, co obecnie dzieje się z kapsułkami z Paryża i rynkiem ogólnie, jest bardzo ciekawe. Mimo iż już jakiś czas temu Paryż wyszedł na promocję i obecnie każdy jest w stanie zakupić takową kapsułkę za złotówkę i pięć groszy, ceny niektórych naklejek znacznie wzrosły, podczas gdy inne straciły na wartości. Mowa tutaj oczywiście o Paryżu, które mimo tak wielkiej przeceny i tego, że prawie każdy z nas już albo zainwestował, albo dopiero będzie inwestować, ten stoi mocno i posiada obecnie jeden z najwyższych zwrotów z inwestycji w C S G O. Jest to zwrot rzędu dziewięćdziesięciu ośmiu i dziewięćdziesięciu dziewięciu procent na kapsułki kontenderów i challengerów odpowiednio. Sprawa robi się o tyle ciekawsza, że jeżeli wliczyć to procenty z buffa, wychodzi, że te przekraczają już sto procent, a w przypadku na przykład autografów kontenderów jest to najwyższy procent zwrotu, który wynosi obecnie aż sto dwadzieścia sześć procent. Czy oznacza to, że warto sprzedawać teraz kapsułki? Wszystko zależy oczywiście gdzie i kiedy takowe kupiliście, ale jeżeli macie na tym zyskać, myślę, że sprzedanie części to na pewno nie najgorszy pomysł. Ostatecznie skończycie z zyskiem, który później możecie oczywiście przeznaczyć na cokolwiek innego, a nawet jeżeli kapsułki miałyby nie spaść, no to dalej będziecie mieli kilka schowanych w zanadrzu, a i dodatkowo i tak będziecie na plusie z poprzednich. Zapewne musimy poczekać jeszcze około dwóch czy nawet i trzech tygodni, zanim poznamy prawdziwe ceny i zobaczymy, jak zachowa się market, ponieważ obecnie podaż nie nadąża za popytem, bo ludzie ciągle otwierają, inwestują oraz craftują na potęgę. Pamiętajcie jednak, że jest to coś, co ja bym zrobił, co uważam, a nie jest to koniecznie porada inwestycyjna. A czy opłaca się otwierać? Cóż, mi z jakichś stu sześćdziesięciu poleciała tylko jedna złota naklejka i ani jedna holo, a tak to głównie same papierowe, także sami możecie odpowiedzieć sobie na to pytanie.